Buszując w internecie, natknąłem się na galerię zdjęć z seminarium duchownego we Freiburgu. Galeria jak galeria, klerycy jak klerycy, ale jedna rzecz przykuła moją uwagę. Otóż jeden z nich poruszał się na wózku. Był niepełnosprawny ruchowo. W związku z tym popytałem różnych księży zakonników w Polsce, czy jest możliwość, żeby do seminarium, do zakonu przyjąć osobę niepełnosprawną ruchowo, poruszającą się na wózku? Otóż nie. Oczywiście jest kilku księży, którzy poruszają się na wózkach, ale to są sytuacje spowodowane jakimiś wypadkami albo nieszczęściami już po święceniach. Otóż w Polsce nie ma możliwości, żeby przyjąć do zakonu, do seminarium osobę poruszającą się na wózku. Czy to znaczy, że Pan Bóg takim ludziom nie daje łaski powołania?